Zapewne jesteś ogromnym autoświrem, ale czy dokładnie znasz różnicę między turbosprężarką a zwykłym doładowaniem? Wiele osób uważa, że turbosprężarki i doładowanie to to samo, lecz są to dwie kompletnie różne rzeczy. Oczywiście obie części mają cel, jakim jest zwiększenie mocy silnika, ale różnią je sposoby, w jaki się to odbywa. Sprężarka spręża powietrze i jest bezpośrednio połączona z wałem korbowym silnika. Oznacza to, że natychmiast dostarcza moc do silnika kosztem wykorzystania części mocy. Z drugiej strony turbosprężarka spręża powietrze, wykorzystując gazy spalinowe do obracania turbiny, która napędza sprężarkę. Ma to jednak pewną wadę. Choć turbosprężarka jest bardziej wydajna i oczywiście o wiele bardziej popularna, trzeba liczyć się z pewnym opóźnieniem, ponieważ turbosprężarka potrzebuje czasu, aby zebrać wystarczającą ilość spalin do obrócenia turbiny. Jest to tak zwany turbolag. Jeśli chcesz natychmiastowej mocy i nie masz nic przeciwko poświęceniu kilku koni mechanicznych, wybierz doładowanie. Dlatego też, jeżeli chcemy bezpośredniego zwiększenia mocy, lepsze będzie doładowanie. Lecz jeżeli chcemy dużą wydajność, tu wygrywa turbo.